Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na chat make-up, w którym mam ochotę porządnie się zmalować i zrobić jakiś makijaż na zasadzie kontrastu, może half cut crease. Pobawimy się też kolorowymi eyelinerami z drogerii, także będzie się działo. Pokażę Wam też garść nowej, fajnej polskiej, taniej pielęgnacji, żeby tradycji stało się zadość, bo ostatnio w chat make-upach właśnie przemycam również pielęgnację. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego wszystkiego wyjdzie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. Za oknem, słuchajcie, grzmi, pewnie zaraz zacznie padać, także ja muszę koniecznie podładować sobie dzisiaj baterię kolorowym makijażem i nastroić się pozytywnie do życia. Mam nadzieję, że mi się to uda przy użyciu kosmetyków, między innymi też nowości, które mam dzisiaj do przetestowania. Ale zanim przejdziemy dzisiaj wyjątkowo najpierw do makijażu oczu, to zacznę od pielęgnacji. Jakiś czas temu, chyba 2 tygodnie temu albo półtora tygodnia temu, pokazywałam Wam nową dla mnie pielęgnację, ponieważ przyszła do mnie paczka PR-owa z kosmetykami marki Uzdrovisco, o której nie miałam zielonego pojęcia, tak naprawdę widziałam ją chyba ze 2 razy na Instagramie, osobiście nie testowałam i nawet nie wiedziałam, ile ona kosztuje i gdzie można ją kupić. Ale daliście mi znać, że są to bardzo fajne, naturalne kosmetyki w dobrych cenach, które znajdziecie między innymi w drogerii Rossmann, także zaciekawiłam się, odłożyłam wszystkie moje inne sprawdzone kosmetyki i skupiłam się na testach właśnie tej marki i bardzo się ucieszyłam, bo wysłali mi do testu serię przeciwzmarszczkową, a wiecie, że ostatnio jestem takim heavy userem właśnie przeciwzmarszczkowych produktów, ponieważ po pierwsze uważam, że lepiej zapobiegać niż leczyć, po drugie tego typu kosmetyki moim zdaniem jeszcze lepiej nawilżają, odżywiają cerę, ponieważ właśnie są skierowane do cery trochę bardziej dojrzałej i wymagającej, także ja wtedy otrzymuję jeszcze większy zastrzyk odżywienia niż przy użyciu zwykłych kremów. I może przejdźmy już do pierwszego produktu, czyli do porannego kremu fitodozującego. Zaraz Wam w ogóle powiem, co to znaczy to fitodozujący, bo ja w pierwszej chwili totalnie nie wiedziałam. Jest to krem redukujący zmarszczki, mamy go 50 ml i jest niesamowicie wydajny, to Wam mówię już na samym początku, bo niewielka jego ilość wystarczy, żeby pokryć całą twarz. I to, co zauważyłam, to fakt, że ten krem świetnie nadaje się pod makijaż, możemy od razu aplikować podkład, nie trzeba czekać, wiecie, 5 minut, żeby pielęgnacja się wchłonęła. Dodatkowo naprawdę niewielka jego ilość wystarczy, żeby pokryć całą twarz, mieć to poczucie nawilżenia. Są to kosmetyki w ogóle naturalne, wegańskie też, co ważne, i myślę, że wielu osobom ta informacja się przyda. I to, co jeszcze udało mi się wyczytać a propos tej linii i na stronie Rossmanna, i na jakichś blogach kosmetycznych, to fakt, że mamy tutaj maksymalne stężenie składników aktywnych, a z kolei na opakowaniu wyczytałam, że mamy tutaj do czynienia z technologią fitonośników, która właśnie pozwala się tym wszystkim składnikom wnikać w najgłębsze warstwy skóry. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o takie suche fakty, które udało mi się ustalić, ale wiem, że jest to po prostu dla niektórych bardzo ważne.
A jeśli chodzi już o takie moje prywatne odczucia a propos tego kremu, to właśnie fakt, że on bardzo szybko się wchłania, pięknie skórę nawilża, ma właściwości bardzo silnie kojące, odżywcze i też delikatnie wypełnia zmarszczki, jednocześnie skóry nie podrażnia, bo ja spotkałam się, tak jak już Wam kiedyś wspominałam, z takimi liniami kosmetyków przeciwzmarszczkowych, które po prostu działały tak aktywnie, że aż skórę podrażniały, a tutaj nie mamy do czynienia z żadnym, absolutnie żadnym podrażnieniem, także to bardzo mi się podoba. Nie wchodzi też absolutnie w żadną negatywną reakcję z podkładem, z makijażem, nie roluje się, także to jest dla mnie niesamowicie istotne. Też ma bardzo subtelny, delikatny zapach, także nie powinien nikomu przeszkadzać. I pokażę Wam jeszcze dzisiaj bardzo fajny krem pod oczy, też z tej samej serii. To jest fitodozujący krem pod oczy i na powieki. Też skubany jest niesamowicie wydajny, bo wystarczy naprawdę taka ilość, nie chcę pokazywać niewłaściwym palcem, i jesteśmy w stanie pokryć całą tę przestrzeń pod okiem. Ewentualnie będę musiała dołożyć odrobinkę na samą powiekę. I muszę przyznać, że akurat ten krem jest o dosyć takiej treściwej konsystencji, dlatego po pierwsze nie nakładałabym go zbyt dużo pod makijaż, bo niewielka ilość w zupełności wystarczy, ale też bardzo pięknie dzięki temu przestrzeń pod okiem i przestrzeń powieki nawilża. Też nie zauważyłam, żeby podrażniał, także to jest kolejny fajny krem z drogeryjnej półki, który mogę Wam polecić. I myślę, że w szczególności osoby, które mają na przykład tę przestrzeń pod okiem taką przesuszoną, odwodnioną, będą z tego kremu zadowolone. Także to by było wszystko, jeśli chodzi akurat o te dwa produkty, ale jeżeli znacie tę markę lepiej niż ja i jesteście w stanie polecić mi jeszcze jakiś kosmetyk, to koniecznie dajcie mi znać, dlatego że ostatnio naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego, jak moja cera się prezentuje, a wcale nie korzystam z drogiej pielęgnacji, także jestem w szoku, jak fajnie taka drogeryjna pielęgnacja mi służy i chcę więcej, także czekam na Wasze komentarze. I przechodzimy już, moi drodzy, do makijażu oczu. Tak, nie przesłyszeliście się, dzisiaj chciałabym zacząć od makijażu oczu, dlatego że będzie dosyć intensywny, także jeszcze bardziej Was do siebie zbliżę i zaczynamy. I jeśli chodzi o paletę cieni, to wykorzystam dzisiaj nowość dla mnie. Jest to NYX Escape Artist Eyeshadow Palette. I to jest paleta, która łączy w sobie zarówno neutralne brązy, jak i takie bardziej ogniste, słoneczne odcienie, ale jest również przełamana czymś takim trochę bardziej chłodnym niebieskim. Także ja dzisiaj raczej skupię się na tych cieplejszych odcieniach, dlatego że chciałabym później użyć eyelinera, już Wam mogę zdradzić, w niebieskim kolorze, takim kobaltowym, także chciałabym stworzyć tutaj taki efekt kontrastu. Także makijaż rozpocznę od tego pomarańczowego cienia, który ma chyba w sobie jakieś takie delikatne drobinki. Mam jednak nadzieję, że w trakcie rozcierania po prostu te drobinki znikną.
I tak jak widzicie, w trakcie rozcierania te drobinki już nie są widoczne. Cień powiedziałabym, że jest tak średnio napigmentowany, czyli wydaje mi się, że fajnie sprawdzi się osobom początkującym, które nie mają doświadczenia z takimi bardzo mocno napigmentowanymi kosmetykami, ponieważ daje się spokojnie budować, nie robi plam, nie jest też suchy, ale po prostu nie ma aż takiego stuprocentowego pigmentu, ale daje się budować. Wykorzystam teraz ten nieco spłaszczony pędzelek i będę nakładać żółty kolor tutaj na pograniczu beżu i właśnie tego pomarańczowego cienia. I dzisiaj celowo robię trochę bardziej obszerne cieniowanie, ponieważ będę później odcinać je ponad załamaniem i póki co wygląda to bardzo ogniście. Natomiast teraz wykorzystam jakiś ciemniejszy brąz, żeby pogłębić nieco zewnętrzny kącik. Pożar, tak jak widzicie, zostaje powoli ugaszony. Także teraz poza kamerą odetnę half cut crease korektorem i za chwilę do Was wrócę. Half cut crease odcięte i ja zwykle poświęcam temu sporo czasu, dlatego że mam dwie różne powieki, więc doprowadzenie ich do w miarę spójnego stanu jest nie lada wyzwaniem. W każdym razie przejdziemy teraz do najjaśniejszego, rozświetlającego cienia z paletki NYXa i zaczynam wypełniać nim przestrzeń ruchomej powieki. Myślę, że łatwiej będzie mi po prostu nakładać ten cień palcem. Powiem Wam, że nie do końca mi się ten cień podoba, dlatego że ma tendencję do grudkowania się na powiece, a wcale jednocześnie nie daje takiego blasku, jakiego od niego oczekiwałam. W takim razie będzie on po prostu taką bazą pod kolejny produkt, który nałożę już na NYX Glitter Primer i będzie to prawdopodobnie któryś z pigmentów Femme Fatale, który dostaniecie na stronie Pigmentowe Love. Mam ochotę użyć jeszcze tego pomarańczowego cienia z drobinkami i zaaplikuję go na środku powieki. I przechodzimy teraz do eyelinerów. Oczywiście górną powiekę jeszcze będę kończyć, ale kiedy wykonam już kreskę. I dzisiaj chciałabym przetestować nowe drogeryjne eyelinery, też z NYXa. I mam tutaj na myśli NYX Epic Wear w takim kobaltowym kolorze. I muszę Wam powiedzieć, bo tak jak widzicie, zrobiłam sobie już kreskę po mojej prawej stronie i jest to eyeliner dosyć gęsty, ale nadaje się do wewnętrznych kącików, bo się w nich nie rozpuszcza. Także póki co mi się podoba, ale zobaczymy, jak to będzie się utrzymywać, czy będzie się rozlewać, czy będzie się naruszać. Tego jeszcze nie wiem. Kreski zrobione i muszę Wam przyznać, że jeśli chodzi o pigmentację, to jestem zadowolona. Jest to eyeliner jednak dosyć gęsty i mocno zastygający, więc nie jestem do końca przekonana, czy osoby o bardziej dojrzałej powiece, bądź powiece, która ma po prostu tendencję do marszczenia się, Będą w stanie się sprawdzić, dlatego że wtedy skóra może być trochę bardziej ściągnięta i generować po prostu dodatkowe załamania. W każdym razie, tak jak widzicie, kreski wyszły całkiem nieźle, przynajmniej na moich powiekach. Jestem ciekawa, jak to się utrzyma. Póki co podoba mi się bardzo fakt, że mogłam doprowadzić ten eyeliner tak naprawdę do samego wewnętrznego kącika i nic mi się nie rozlało. Także to jest niewątpliwie efekt wow i coś, z czym bardzo rzadko się spotykam. Następnie na NYX Glitter Primer zaaplikuję wspomniane wcześniej pigmenty z Femme Fatale w kolorze błyskotka oraz słodziak. Następnie użyję teraz eyelinera w białym kolorze, też z tej samej serii Epic Wear, i nałożę go ponad załamaniem powieki w miejscu, gdzie odcinałam moje half cut crease. Wytuszowałam rzęsy, przykleiłam sztuczne i znowu jest to model Ardell Wispies Studio Effects. Teraz oddalę Was od siebie, zrobimy makijaż twarzy, a później na koniec, na deser zostawimy sobie dolną powiekę. Przechodzimy już, moi drodzy, do makijażu twarzy i użyję kolejnej nowości, czyli bazy pod makijaż NYX Bare With Me. Ma być to baza rozświetlająca, więc podejrzewam, że ma perłowe wykończenie. Tak, jest nieco perłowa, prezentuje się tak. Sorry za brudną rękę, ale tutaj testowałam sobie eyelinery, których nie mogę domyć. Mam bazę na całą twarz. Bałam się, że w pierwszej chwili może być na mnie za ciemna, ale tak jak widzicie, dopasowuje się do odcienia mojej karnacji i ona nie jest tak chamsko perłowa. Powiedziałabym, że pozostawia takie lekko satynowe wykończenie. Nałożę podkład, korektor i przypudruję twarz. Użyję podkładu Bielenda Makeup Academy w kolorze 01, bo mam na sobie jeszcze resztkę samoopalacza, więc myślę, że będzie w tym momencie na mnie świetnie wyglądał. Co do korektora, to nakładam NYX Born to Glow w kolorze Light Ivory. A twarz przypudruję dzisiaj wyjątkowo pudrem Laura Mercier Translucent Powder. I modeluję twarz paletą do konturowania z Glam Shopu. Używam koloru Universal. Jeśli chodzi o róż, to również wykorzystam ten z paletki Konturownia, czyli perłowy róż. A co do rozświetlacza wykorzystam jasny szampan. Witam Państwa z powrotem na zbliżeniu. Przechodzimy do dolnej powieki i w tym przypadku wykorzystam tę zgaszoną czerwień. Przechodzę teraz do pomarańczowego cienia, którego używałam na samym początku. I dokładam odrobinę brązu w zewnętrznym kąciku, dokładnie tego samego, którego używałam do budowania zewnętrznego kącika na górnej powiece. W międzyczasie wyciągnęłam jeszcze ten kobaltowy eyeliner w wewnętrznym kąciku i przechodzę teraz do żółtego z tej samej serii i zaznaczę sobie po prostu taką kreseczką wewnętrzny kącik dolnej powieki. Staram się zdjąć nadmiar tego eyelinera z aplikatora, ponieważ potrzebuję naprawdę minimalnej ilości. Okej, moi drodzy, ten makijaż miał tyle etapów i elementów, że nie zaszkodzi, jeżeli dołożę jeszcze kilka, czyli zaaplikuję takie oto piękne gwiazdki również z NYXa, to jest nowość i z tego co wiem dostępne są złote gwiazdki i czerwone serduszka. I robię to na klej, akurat tutaj mam klej Duo.
Jeśli chodzi o usta, to nałożę pomadkę płynną matową z Sephory w kolorze 10. Ok, moi drodzy, i tak prezentuje się gotowy makijaż. Oczywiście pochodzę w nim kilka godzin, aby przekonać się, czy te eyelinery są faktycznie trwałe. Jest już dosyć późno, bo mamy 15:49. W każdym razie mam nadzieję, że uda mi się wytrwać w tym makijażu do 22 co najmniej i przyjść tutaj, pokazać się Wam, jak to wygląda po godzinach. Co do tych eyelinerów z NYXa, no to muszę przyznać, że mają swoje plusy i minusy. I będę trochę jędzą, ponieważ zacznę od minusów, ponieważ są to eyelinery, tak jak wspomniałam, dosyć gęste, więc tak fajnie nie suną po powiece, dosyć mocno zastygają, także nie sprawdzą się każdemu, ponieważ mogą zbyt mocno ściągać powiekę. Mogą być też nie do końca komfortowe w noszeniu, chociaż ja dyskomfortu nie odczuwam. Jeśli chodzi o ich trwałość, to bardzo szybko zastygają, nie rozlewają się w kącikach, także coś za coś. Póki co są na miejscu, więc też są jednocześnie na tyle elastyczne, żeby się nie łamać w trakcie noszenia. Zobaczymy, jak to wypadnie po kilku godzinach. Także to jest mój główny zarzut, ta gęstość i fakt, że trochę ciężko jest zrobić nimi taką ładną, równą kreseczkę, ale jednocześnie jest to do wykonania i tak jak widzicie, udało mi się całkiem sprawnie zrobić kreskę zarówno kobaltowym eyelinerem, jak i tym białym. Żółty też całkiem ładnie wygląda, chociaż myślałam, że będzie trochę bardziej neonowy, a idzie jednak w stronę takiego zgaszonego, przybrudzonego, musztardowego żółtego. Jednak gdybyście zadali mi pytanie, jakie są moim zdaniem najlepsze kolorowe eyelinery z drogerii, no to muszę przyznać, że chyba lepszych jak te nie znam, ponieważ te są matowe, zastygają. Fajne ma też Rimmel, ale tamte już są z drobinkami i nie są aż tak dobrze napigmentowane. Także mimo tych wad jestem skłonna powiedzieć, że są to naprawdę dobre eyelinery. Oczywiście zakładając, że dobrze się utrzymają, co sprawdzimy po kilku godzinach. Jeśli chodzi zaś o tę paletkę z NYXa, którą testowałam dzisiaj, to do jakości również nie mogę się przyczepić, także bardzo mi się fajnie z nią pracowało. Jedyny minusik to ten rozświetlająco metaliczny cień, ponieważ on nie był aż tak super napigmentowany. Kiedy spróbowałam go nabudować, no to niestety powstało mi takie małe bagienko na powiece. Ale wybaczam to tej paletce, ponieważ naprawdę bardzo fajne maty, super mi się z nimi pracowało, także mogę polecić, przynajmniej te kolory, których używałam, oprócz tego jednego metalicznego. A jeśli chodzi o tę bazę Bare With Me rozświetlającą, to ona jest trochę subtelniejsza niż ta High Glass, która daje bardziej metaliczne wykończenie. Ta wygląda po prostu na twarzy jak taka nawilżona, zdrowa skóra, co bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że nie zaszkodzi podkładowi, który na nią nałożyłam, czyli temu z Bielendy. Także już niedługo spotkamy się na ostatecznym podsumowaniu trwałości tego makijażu, także koniecznie zostańcie ze mną. Ok, moi drodzy, wracam do Was z ostatecznym podsumowaniem głównie trwałości makijażu oczu. Mamy godzinę 22:07. Jeśli chodzi o to, jak utrzymał się makijaż oczu, w szczególności te eyelinery, to co do eyelinera białego, to widzę, że delikatnie się wykruszył, ale naprawdę nieznacznie.
Natomiast w szczególności kiedy naciągnę sobie powiekę, to widać takie jakby prześwity. Tutaj niestety już zaczął się wykruszać, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Także na przyszłość raczej nie będę manewrować nim aż tak blisko tutaj wewnętrznego kącika, chyba że tylko do takiego makijażu do zdjęcia. W zewnętrznej części utrzymał się lepiej, także myślę, że będzie to fajny eyeliner do takiego codziennego wyciągania kreski, gdzie nie skupiam się tak bardzo na wewnętrznym kąciku, tylko bardziej na samej jaskółce. Przyznam Wam, że miałam trochę większe nadzieje, jeśli chodzi o trwałość tego eyelinera, bo właśnie <laughs> tak mocno zastygał. No ale niestety tym minusem jest fakt, że przez to mocne zastyganie ma też tendencję do ostatecznie wykruszania się. Także podejrzewam, że mogę mieć problemy z jego zmyciem, ale to nie przeszkadza mu w tym, aby się trochę powykruszać. Jeśli chodzi o bazę, to tak jak widzę, nie zaszkodziła podkładowi, nadal jestem ładnie rozświetlona, może delikatnie przypudrowałabym się tutaj w strefie policzka, ale nadal jest to dla mnie akceptowalne, także makijaż twarzy na najwyższym poziomie dzisiaj. Co do makijażu oczu i cieni, też są na swoim miejscu, tutaj nie mogę się do niczego przyczepić, a jak już się przyczepiałam do tego najjaśniejszego cienia metalicznego, no to już nie będę się po prostu powtarzać, bo nadal to podtrzymuję. Także tyle, moi drodzy, serdeczne dzięki za uwagę. Koniecznie dajcie mi znać, czy testowaliście już te nowe eyelinery z NYXa, co o nich myślicie, może macie jakieś swoje taktyki, techniki ich aplikacji, jestem bardzo ciekawa. No i cóż, widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, pa pa!